To przynajmniej kurwa.
Ale sobie rozpocznę już nagrywanie, żeby było przygotowane wszystko. Painta trzeba dać z pozdrowieniami.
Tak.
Dobra.
Podrobione rzeczy.
Show chat.
Jak to było?
Trzeba się przygotować szybko do filmu.
Muszę nick zobaczyć.
HUD serwera, nie, wyświetlaj radar i HUD postaci, dobra. Teraz czekam. Nie, sza. Albo rapuję. Nie, nie rapuję. Jak to było jeszcze takie? Jak tak?
Msza 2. I opracuję.
Wystarczy. Tak. A tu co robisz?
To podjechał.
Nie wiem. Jakiś chłopy. Proszę stąd się ewakuować.
O, salut. Pojechali chyba. <clears throat> Chyba tak.
To zaczynamy.
Potem i tak będziesz to ciął pewnie.
No, coś się z tego sklei.
Pewnie też będzie na filmiku. Dobra, nieważne. Siemaneczko, drodzy widzowie!
Siema, siema. Chciałbym pozdrowić Lolek7722, bo pozdrawia YouTube'a. Edzio O, podłoga O też pozdrawia YouTube'a.
Oho!
Gracz Golden.pl wpłacił 100 zł dla Poseidon Industries. Pomocnik 2000 jest fanem i też pozdrawia. Szaro też pozdrawia. I AD Czwoty też pozdrawiamy.
Dokładnie tak. I życzymy udanego zarabiania, bo zarabianie na tym serwerze jest najważniejsze. Jakby ktoś nie wiedział, jakby Lisek nie wrzucił tego screena. To tak się chyba pisało, z tego co pamiętam.
Tak.
No, jak widać wróciliśmy. Kto się cieszy, to się cieszy. Kto płacze, ten płacze. Zobaczymy na jak długo. No, słyszałem, że Lisek ma jakiś świetny pomysł.
<clears throat> Tak, ale najpierw muszę włączyć sobie cały HUD.
Odcinek.
HUD postaci, o. Mamy świetny pomysł, jako że jest pierwsza w nocy, to weźmiemy sobie Virgo. Nie ma Nane. Virgo. I przejedziemy się zobaczyć, czy można zamontować kluczyk. Bo jak to jest samochód eventowy, a do na przykład tych USA urodzinowych nie można było montować, to sprawdzimy, czy do tego da się zamontować kluczyk.
No. A głównym zamysłem było to, że chcemy sprawdzić, czy da się w ogóle kluczyk zamontować, ponieważ Liskowi, powtarzam, Liskowi już kiedyś było założenie, że zrobimy świetny odcinek. Jakiś rok temu, może nie rok, ale z pół na pewno, wyjeździmy całe paliwo Virgo i jak widzicie, przebieg jest jaki jest.
No. No z pół roku temu jakoś.
Paliwa ile było, tyle jest.
Jakby ktoś nie wiedział, to Virgo wakacyjne ma bak 350 litrów.
No. I <laughs> wpadliśmy na pomysł, że może jak będzie kluczyk, to jakoś przynajmniej w jakiejś stopniowej części od Trochę będzie miał lżej ten lisek i może mu coś pomożemy, nie?
No, czekaj, tylko ściszę sobie trochę grę. Uf, nie walnąłem nic.
Słup!
Z tego co pamiętam, jak liczyliśmy, robiliśmy kalkulację, to żeby wyjeździć cały bak mniej więcej, musiało nam zejść z tym Formaxem jakieś chyba 17 godzin.
No coś w tym stylu i się śmialiśmy, że <laughs> będziesz jeździł za nami jak my na odśnieżarach. A, to na pewno zima była, bo wtedy odśnieżary były.
Ta. Tak, ta zima była, no.
Więc... A jeszcze zabawna historia jest, mogę wam opowiedzieć, bo <laughs> dużo ludzi nawet, no, tylko ekipa w sumie o tym wie. Ten samochód to jakieś 2 tygodnie stał w jednym miejscu.
On stał więcej!
Może jeszcze w tym filmiku zrobimy wam przebitkę i pokażemy prawie idealnie, w którym miejscu stał <laughs> prawie 2 tygodnie albo ponad i zanim go dopiero potem go zabrali, więc to też jest bardzo ciekawe.
On stał miesiąc. On miesiąc chyba stał i ten... Nie zabrali go, tylko wytepało wszystkie auta z mapy.
A no tak, przepraszam, wysypało.
<clears throat> Gdyby nie wytepało wszystkich aut z mapy, przecież to virgo by tam stało jakieś jeszcze 2 miesiące.
No. Myślę, że to fascynujące by było.
No.
Najpierw sprawdzamy krzyk, czy jedziemy na giełdę?
A właśnie, bo mieliśmy kluczyk.
No właśnie, panie.
Najpierw, zapomniałem. Pierwsza w nocy już widać. Jak ktoś nie wie, to ja chodzę spać 23 albo północ już. A dzisiaj już 21 już leżałem i umierałem prawie, jak mama mi robiła zupę.
A, to wulkanizacja. Sprawdź od razu, zobaczymy opony.
Jakie oponki są? 93.
O panie, sprzedawać trzeba, a nie da się.
Ta no, już sprzedajemy. Logo 4Life okradłem, to jest to, które mam na miniaturkach zawsze. Tuning?
Nie.
Nie. Co ja robię? Komponenty.
Oponenty. Panie, pan nie pij.
Nie możesz edytować tego pojazdu.
Oj, oj, oj. No to lipa, drodzy widzowie.
O, Kryszka. Siema, ty jest z Forhama?
O, widzicie? Akurat się załapał drogi widz.
Tak, to ja.
Pozdrawiamy od razu.
<clears throat> Pozdrawiam Kryszka.
Niezłe ceny.
No.
Co się dzieje? Inflacja nas dotyka, widzowie.
<laughs> Nie tylko inflacja. Proboszcz też.
<laughs> O nie! Oczywiście to był żart.
Niestety nie. Coś mi się wydaje, że on miał jakieś apy, ale już ich nie ma.
Nie wiem, czy... Nie, nie, nie. Wiesz co? On to chyba Papa Dud? Bodajże chyba taki nick on sprzedał, tak mi się wydaje właśnie.
Ta, on miał chyba jakieś apy.
On tam miał, wiesz...
Ale on mi się że miał apy. <clears throat>
Na pewno wydaje, że on miał na pewno lampy, apów nie pamiętam. I on tam stał tam dalej.
Ta, tam z tyłu stał. Walton.
7700 ID.
No.
Spoko, no ale te inwestycje są takie, no.
Manana.
Lisek mówi, no chodź, no chodź. Ja mówię, no dobra. Naprawdę było na odwrót.
<laughs> Tego nikt nie musi wiedzieć.
Ale no, nieważne.
Tego nikt nie musi wiedzieć.
Nieważne. Więc jeżeli chcecie zmotywować Liska, to możecie tam zostawić przynajmniej jakiegoś komentarza śmiesznego, nie wiem, na przykład Lisku ty urwisku. Albo jakąś taką... O, tornado.
Tornado.
Albo jakąś taką łapeczkę w górę oczywiście.
Tak. <clears throat> Czekaj, to jest... Nie, to jest zwykłe.
O, tu możemy pokazać samochód też Jupitera, Andiego.
Tu jest fajna. No, Jupiter i fajne, fajne.
Ciekawe, ciekawe. Ufek w DSD-ku, jakby ktoś jeszcze nie widział, też fajnie się prezentuje.
Mniej więcej. No, fajna furka.
Jedyne, co mi się tylko nie podoba, no to tak, no tył trochę jakby został zmieniony, no.
No ten tył tak.
Bo przód fajnie, fajnie, tutaj jest ładnie i bok już też się prezentuje, ale jak już poszli o taki krok wielki, żeby tak przód przemienić, moim zdaniem, to już jakby odrobinę przynajmniej tył zmienić, to by było super.
No tylko to jest przód. No, przód spoko jest. No.
No ale to takie moje spostrzeżenia oczywiście. Nie mówimy, może się kiedyś kupi taki sprzęt, machinę, zabijak.
Możliwe.
Tylko Metal Edge. O, bum.
Dobra, ale tu fajna, fajna, fajna.
Zapomniałem, że przyjechałem z wielbicielem Manan osiedlowy, miejski hajdutek.
<laughs> O, tu jest jeszcze ten Stallion w DSD-ku, jakby ktoś nie widział.
Nie ma.
Taki fajny też.
No i na lampie.
No.
Ciekawe. Ciekawe, jeżeli się komuś widziało, żeby w tej lampie, to
No, spoko taka jest.
ale cena taka, no, biorąc pod uwagę, że lampa zamontowana.
<clears throat> I sprzedam wam ciekawostkę. Tylko musicie za nią zostawić lajka. Teraz wszystkie felgi mają te dekielki. DSD-ki. Patrzcie, DSD-k.
Nie, nie, nie wierzę, nie wierzę.
DSD-k. Tutaj też jest DSD-k. O. Są chyba te same. A tutaj też jest DSD-k.
Dlatego przez tyle nie było liska. Bo za tą informację chcieli go zamknąć do puszki.
Ale... Tak, i tutaj też jest DSD-k. Widzicie?
Niemożliwe, a na twoich nie ma.
Nie no, jak nie? Są.
Żartowałem. <laughs> Ale muszę sprawdzić.
<laughs>
Oj, tragedia.
Bo nie pamiętam, czy są customowe felgi, czy nie. Ale burza. Co jest?
Dach załóż. Bo nas zmoczy.
Jakby się dało. A mogę? Ty?
No możesz chyba.
Nie mam. Mam otwórz bagażnik.
Tak, widzę, że masz dach.
<laughs> Nie wiedziałem, że tu mogę otworzyć bagażnik.
Tak. Dobra, jedź, bo pana na głowę.
<laughs> Na stację jedziemy.
No. Oj, oj, oj.
Ups. Dobra, nie rozwaliłem się. Przyspieszyłem. Dobra, ile jest paliwa aktualnie?
Albo potop będzie, bo już wszyscy piszą.
No nie.
Dobra, grzej w stronę. Widzicie, drodzy widzowie, jakie macie szczęście?
289 litrów.
Prawdopodobnie, znaczy no, ale dobrze ludzie piszą na tym.
Miał być szany.
Kiedy event tsunami albo zalanie? No właśnie za chwilę. Dobra, ja ciesz nie mogę. Dobra, Lisek, na chatę szybko. Musimy zmienić ten samochód.
No.
Piszcie, czy chcielibyście zobaczyć nas może w nowej lokalizacji. Może zmieniony jakiś domek czy coś. Bo ja próbowałem Liska cały czas namówić, a on mówi nie, nie, domek jest świetny, domek jest super. A dzisiaj zanim zaczęliśmy nagranie, sam przychodzi i się śmieje. No już taki jest, nie powiem co. Tyle samochodów jeżdżę, o super, super, o, za chwilę nie będzie gdzie stawać. Ja mówię, no. Więc uważam, że trochę za mały jest ten domek.
Drifter. Drifterzy.
Ale no, może wy przekonacie Liska.
Podniosła się woda? Chyba.
Nie wiem, czy się podnosi.
Podniosła się chyba trochę, mi się wydaje.
Znaczy nie, bo jeżeli by się podnosiła, to by ten Zbyk pisał na tym, bo zawsze pisze, wiesz?
A.
Na...
A jest na serwerze? Jest.
Jest, jest, tak, tak, dlatego jest taka <laughs> pogoda.
No.
Bo dużo ludzi się śmiało, że potop albo coś. O. <laughs> No i teraz piękne wjeżdżanie pośród kolekcji fur wyścigowych.
Dobra, teraz się nie rozwalić.
A to nie wszystkie nasze samochody.
W którą stronę? W tą.
Nie. Chyba ta. Nie wszystkich naszych obywateli oraz tutaj mieszkańców.
Umiejętności cofania nie są zbyt dobre.
No. O.
Alert RCB. To wchodzimy do domku.
Jezu. Przecież jak ja mam tyle. Dobra, to myśleliśmy, że będzie koniec, ale pewnie znając życie jeszcze jakaś przebitka będzie. To nie wiem. Zobaczymy, co ogłoszą za chwilę. I w zależności od tego pewnie się wpierdzielimy, znając życie, do blinkowej sabry i uciekniemy stąd, bo nas zatopi. Więc pewnie znowu się będziemy widzieli na Montchiliard. Ale na razie, o, błysnięcie. Nie wiem, czy to będzie u Liska widoczne, bo u mnie to tak błysnęło nie na mapie, że ło, aż zagrzmiało, aż pierdyknęło, ja ciesz nie mogę.
Nie wiem.
No, to w razie czego jakbyśmy się nie widzieli, jakbyśmy nie przeżyli, to zostawcie taktyczną łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Piszcie może, co byście chcieli zobaczyć, albo może wreszcie ten domek namówicie Liska. Wyczekujcie filmów. No i co no. Tyle, ile damy radę, to może coś tam jeszcze wleci na ten kanał.
Dokładnie.
Jako tako oczywiście. Cześć!
Żegnam.